A ze mną jest pan Daniel Olbrychski, witam serdecznie.
Kłaniam się.
Przed chwilą wręczył pan Asy Empiku zwycięzcą pośród tylu świeżych produkcji 07 Zgłoś się, serial, który wielu bardzo dobrze się kojarzy.
Tak, tak, na końcu ostatnia nagroda. I to jest, liczyło się, ile sprzedanych było DVD, tak?
Tak, zgadza się. Głosowaliśmy portfelami, dokładnie tak.
DVD. No pięknie.
Czy on jest tak dobry, czy my jesteśmy tak sentymentalni?
Wydaje mi się, że to zawsze był dobrze oglądany, zasłużenie dobrze. Pamiętam, oglądałem to przed tym 32 laty, jak się okazało, z dużą uwagą. Bardzo lubiłem grę, przecież nie aktora zawodowego, pracę Krzyśka, reżysera. I okazuje się, że po latach, jak to zaczęło się pokazywać, w telewizja też, zdaje się, też to wznawiała najpierw, to się to dalej dobrze ogląda.
Tak, powtarzam.
Oczywiście jest tym troszkę, w moim pokoleniu, troszkę sentymentów do naszej młodości. Jakie były to czasy, to były, to wiemy wszyscy, no ale to była nasza młodość.
Czyli domyślam się, że wręczył pan tego asa z pełną satysfakcją.
Z dużą, z dużą przyjemnością. Zresztą większość tych, których mogłem coś jakby powiedzieć, bo nie wszystko znałem dokumentów, nie oglądałem, ale większość tych filmowych nagród bardzo po mojej myśli była rozdana.
Czyli tak jak większość narodów w końcu głosujemy wszyscy razem.
Tak, tak, tak. Tak, to jest tak. To się jednak...
Skoro jesteśmy już przy sentymencie, Empik obchodzi swoje 60.
Tak.
urodziny. Czy pan wiąże z tym jakieś swoje własne, osobiste wspomnienia?
No powiedziałem coś tam. Powiedziałem ze sceny, że właściwie życzyłem wszystkiego najlepszego. Powiedziałem, że życie zaczyna się po 60, co od 2 lat wiem, i że w latach 60. i 70., gdy pierwsze filmy, które zrobiły mi no, bardzo dużą popularność w Polsce, to a zarabialiśmy bardzo mało i w teatrze, i w filmie te stawki były, nie dawało się utrzymać rodziny z tych stawek. To fakt, że w dziesiątkach empików w całym kraju, w dziesiątkach, nie wiem ile ich było tych wtedy domów empiku, ale przypuszczam, że no na pewno w 90% byłem recytując, wykorzystując swoją popularność, tam Rafała Elbląskiego, Azji, Kmicica, recytowałem Mickiewicza, Słowackiego, Norwida, Jesienina, Okudżawę, Wysockiego i to było właściwie ogromna przyjemność jeżdżenie po tych często niewielkich ośrodkach kultury, gdzie empiki były no, ośrodkiem kultury w każdym miasteczku, tak, tak.
Azylem.
I to ja miałem ogromną przyjemność, że była pełna widownia, te stoliki, na stojąco ludzie, pijąc kawę czasami.
Dla pana jako artysty to wymarzone otoczenie.
A wymarzone, a jednocześnie były to podstawowe, nie bójmy się wielkich słów, główne źródło utrzymania. Bo jak powiedziałem, płaceni w teatrze i filmie byliśmy bardzo kiepsko. Ale kto już osiągnął popularność pewną, To ruszał w teren, uczył się mówienia wierszy, bo to była fantastyczna nauka. Ja potem z łatwością grałem Hamleta, mając już trening taki w obcowaniu z widownią i z piękną poezją.